Jest wieczór, za dosłownie kilka godzin Jezus zostanie pojmany, a następnego dnia zostanie ukrzyżowany i umrze. I Ewangelie mówią nam, że zanim Jezus został pojmany, udał się na Górę Oliwną i tam się modlił. Był to czas zmagania. Był to czas, kiedy Jezus w zasadzie został sam. Jezus poprosił pewnych konkretnych uczniów, aby, aby razem z Nim trwali, żeby wołali za Niego, ale oni poszli spać, byli zmęczeni. Więc Jezus został sam. Więc i anioł z nieba stanął u jego boku i wspierał go, dodawał mu sił. To był czas ogromnego zmagania w modlitwie. I to podczas tej modlitwy Jezus powiedział do Ojca: Ojcze, jeśli chcesz, oddal ode mnie ten kielich, jednak nie moja wola, ale Twoja niech się stanie. Więc ta modlitwa na Górze Oliwnej była modlitwą o, o Niego samego, o Jezusa. Tak, Jezus modlił się o siebie, że miał siłę wypełnić wolę Ojca. Jezus, Jezus poddawał się woli Ojca. Yy, I widzimy, że Ojciec odpowiedział na tę modlitwę. Jezus wykonał wszystko, z czym został posłany. I trzy Ewangelie mówią nam o tej modlitwie. Natomiast Jan w swojej Ewangelii no mówi nam, wspomina, że Jezus razem z uczniami udał się do ogrodu oliwnego. I mówi o tym, że tam został Jezus aresztowany, ale nie wspomina nic o modlitwie Jezusa, o jego zmaganiu w ogrodzie oliwnym. Za to pokazuje nam inną modlitwę, która miała miejsce tego samego wieczoru, ale troszeczkę wcześniej. Jan pokazuje nam modlitwę Jezusa, o której no nic nie mówią nam pozostałe Ewangelie, więc mamy uzupełnienie tego obrazu, który jest w tych trzech Ewangeliach, uzupełnienie tego, co się wydarzyło tego wieczora. Ale też możemy powiedzieć, że Jan pozwala nam spojrzeć na Jezusa trochę inaczej, z innej perspektywy. Jan jest tym uczniem, który był w bardzo bliskiej, zażyłej relacji z Jezusem. On był tym uczniem, który się opierał o ramię Jezusa w czasie wieczerzy. Więc on był tym ukochanym synem i on ze swojej perspektywy, swoimi oczami pokazuje nam Jezusa Chrystusa. Ale zanim przejdziemy do tej modlitwy, to chciałbym, abyśmy krótko przyjrzeli się kontekstowi, w jakim ta modlitwa się pojawia. Otóż Jan w trzynastym, czy od trzynastego rozdziału do siedemnastego rozdziału włącznie pokazuje nam ten wieczór ostatniej wieczerzy.
Ostatniego, ostatniej, o tej Paschy, którą Jezus spożył ze swoimi uczniami. I potem w osiemnastym rozdziale czytamy, że Jezus udał właśnie się na Górę Oliwną. Więc ta modlitwa Jezusa jakby zamyka, czy jest zwieńczeniem tej ostatniej wieczerzy, jaką Jezus spożywał ze swoimi uczniami. Ale trzeba dodać, że ta modlitwa no, jest nie tylko zwieńczeniem, czy też zakończeniem wieczerzy, jest czymś więcej. Na samym początku trzynastego rozdziału Jan napisał: przed świętem Paschy Jezus był już świadom, że nadeszła godzina Jego przejścia z tego świata do Ojca. Chciał więc pokazać tym, którzy należeli do Niego i których pokochał w tym świecie, że ich kocha bez reszty. Więc Jan mówi nam, że Jezus już wie, że odchodzi od Ojca. Już wie, że ten długo oczekiwany moment ukrzyżowania i śmierci jest już bardzo blisko, jest o krok. Jezus wie, że to jest ostatnia Pascha, ostatnia wieczerza, jaką spożyje ze swoimi uczniami. Dlatego chce pokazać swoim uczniom, jak bardzo ich kocha. I Jezus pokazuje im to na różne sposoby właśnie w tych czterech rozdziałach, trzynasty, czternasty, piętnasty, tak, trzynasty, w pięciu rozdziałach, od trzynastego do siedemnastego. I pokazuje właśnie im to na różne sposoby tą ogromną miłość, miłość bez reszty, miłość do końca. Myje im nogi, daje im nowe przykazanie miłości, daje im różne zachęty do trwania w wierze w Niego, daje obietnicę Ducha Świętego, Ducha Prawdy, pokazuje jak, i, y, więc da, i w ten sposób pokazuje im, jak bardzo ich kocha, ale też daje ostrzeżenia przed różnymi niebezpieczeństwami i finalnie zanosi do Boga wołanie o swoich uczniów, modli się o swoich uczniów. Więc kiedy myślimy o tej modlitwie, to myślmy o niej właśnie w tych kategoriach. Myślmy o niej jako tym o ostatnim sposobie, w jaki Jezus Chrystus wyraził swoją miłość do swoich uczniów w czasie tej ostatniej wieczerzy. To wszystko, o co Jezus się w tej modlitwie modli, jest wyrazem Jego miłości bez reszty do Jego uczniów. Dlatego to, co, to, o co Jezus się modli w tej modlitwie, powinno być dla nas, dla uczniów, dla chrześcijan ważne, istotne. Jeśli ta modlitwa jest wyrazem miłości Chrystusa do Jego uczniów, tej miłości bez reszty, to jeśli jesteśmy uczniami Jezusa, powinniśmy tę modlit- pragnąć poznać tę modlitwę, zagłębić się w niej, zobaczyć, o co Jezus się modli. Ale nie tylko. Jeśli ta modlitwa wyraża miłość Chrystusa do nas, do uczniów, to powinna też być naszą modlitwą, naszym wołaniem, tak jak była modlitwą Jezusa. Więc jeśli jesteś uczniem Jezusa, to ona, ta modlitwa powinna być też twoją modlitwą.
Ale dzisiaj nie chciałem się skupiać na całej modlitwie, ale tylko na jednym fragmencie. I przeczytajmy ten fragment. To są wersety od dwudziestego wersetu do dwudziestego trzeciego. Wstawiam się nie tylko za nimi, ale także za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie. Pragnę, by wszyscy byli jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie. Niech oni w nas będą jedno, aby świat przez to uwierzył, że Ty mnie posłałeś. Ja im dałem chwałę, którą mi dałeś, aby byli jedno. Jak my jedno jesteśmy, ja w nich, a Ty we mnie. Niech się staną doskonali w jedności, aby świat przez to poznał, że Ty mnie poznał, posłałeś i ukochałeś ich tak, jak ukochałeś mnie. O kogo Jezus się modli? O kogo Jezus się modli? Skoro ta modlitwa jest finalnym wyrazem tego, jak Jezus ukochał swoich uczniów, to należałoby założyć, że Jezus modli się właśnie o nich, o uczniów. I faktycznie tak jest. W wersetach od szóstego do, do dziewiątego czytamy: objawiłem imię Twoje ludziom, których mi dałeś ze świata. Byli oni Twoi, dałeś ich mnie i zachowali Twoje słowo. Teraz już wiedzą, że wszystko, co mi dałeś, pochodzi od Ciebie, gdyż przekazałem im słowa, które mi dałeś, a oni je przyjęli i są przekonani, że wyszedłem od Ciebie oraz uwierzyli, że Ty mnie posłałeś. Ja wstawiam się za nimi, nie za światem, lecz za tymi, których mi dałeś, ponieważ są Twoi. Więc ten opis ludzi wskazuje, że Jezus modli się za swoimi uczniami. Jezus nie modli się za światem, Jezus nie modli się za ludźmi, którzy y, y, są częścią tego grzesznego, zbuntowanego przeciwko Bogu świata. W tym miejscu Jezus modli się o swoich uczniów, o tych, którzy przyjęli Jego słowa, którzy są przekonani, że Jezus wyszedł od Ojca oraz uwierzyli, że Ojciec posłał Jezusa. Oni już nie są częścią tego świata. Oni byli ze świata, ale już do tego świata nie należą, ponieważ Ojciec dał ich Synowi i Syn wyrwał ich z tego świata. Więc w tej modlitwie Jezus modli się o swoich uczniów, o tych, którzy za Nim chodzili, o tych, którzy Go widzieli, słyszeli, którzy żyli tym, co On głosił. Ale od wersetu dwudziestego Jezus modli się o innych uczniów. Jezus modli się o przyszłych uczniów. Modli się o tych, którzy uwierzą w, w Niego dzięki słowu uczniów, o których właśnie modlił się wcześniej, czy których się modlił w tych wersetach. Więc w tej modlitwie, jeżeli jesteśmy uczniami Jezusa, to można powiedzieć, że jesteśmy zawarci i my, jeżeli tylko jesteśmy uczniami Jezusa. Ale w tej modlitwie zawarte są też kolejne pokolenia uczniów, kolejne generacje uczniów, kolejni uczniowie, przyszli uczniowie.
Ale definitywnie Jezus modli się o swoich uczniów, obecnych, ale i przyszłych. O co Jezus się modli? Pamiętamy, że skupiamy się tylko na tych wersetach od dwudziestego do dwudziestego trzeciego. No Jezus modli się o swoich uczniów i modli się o to, aby wszyscy uczniowie byli jedno. I to słowo jedno lub jedność no pojawia się w tym fragmencie aż pięć razy. Więc ta jedność, bycie jedno jest zarazem podkreślana. Jest podkreślana, można powiedzieć, na dwa sposoby. Pierwszy sposób to jedność, jaka jest pomiędzy Ojcem i Synem. Jezus mówi, pokazuje, jak, że jest jedność pomiędzy Ojcem i Synem. Ojciec jest w Nim, a On jest w Synu, a, a Syn jest w Ojcu. A drugi sposób to jedność pomiędzy, czy jedność, jaka ma, yy, to jedność pomiędzy Ojcem i Synem. Jeszcze, przepraszam, pokręciłem. Pierwszy to jedność pomiędzy uczniami Jezusa. Tak? Je, Jezus modli się o to, żeby Jego uczniowie byli jedno. Byli, jed, byli jednością. I drugi sposób to jedność pomiędzy Ojcem i Synem. Jezus pokazuje, jaka jest relacja między Ojcem i Synem i że pomiędzy nimi jest jedność. Oni są jedno. Więc ta modlitwa idzie w tym kierunku, żeby ta jedność, jaka jest pomiędzy Synem i Ojcem, była odzwierciedlona w Jego uczniach, w ich jedności. I dlatego Jezus modli się o, o jedność uczniów. Więc to nam pokazuje też poziom, na którym ta jedność ma funkcjonować. I tym pierwszym, tym podstawowym poziomem, na którym, poziomem dla jedności uczniów jest poziom zboru, poziom lokalnego kościoła. Ponieważ lokalny kościół, ponieważ zbór jest zorganizowaną grupą uczniów Jezusa. Dlatego pomiędzy nimi przede wszystkim ma ta jedność się wyrażać. To oni mają być jedno. W pierwszej kolejności oczywiście są też inne poziomy tej jedności, które powinny się wyrażać, ale tym podstawowym poziomem tej jedności jest ten poziom zboru. Dlatego też w listach, w wielu listach znajdujemy wezwanie do tego, żeby, żeby wierzący, którzy są członkami danego zboru, żeby byli jedno, żeby zachowywali jedność, żeby dbali o jedność, żeby dbali o jednomyślność. Więc to ten podstawowy, podstawowy poziom jedności, czy ta modlitwa wskazuje, że tym podstawowym poziomem jedności uczniów ma być właśnie zbór, ponieważ tutaj uczniowie się najczęściej ze sobą stykają czy spotykają. Ale tam jest jeszcze coś ważniejszego. Sposób, w jaki Jezus modli się o tę jedność.
A Jezus, a Jezus w tej modlitwie odnosi się do jedności, jaka jest pomiędzy Nim jako Synem oraz Ojcem. Więc Jezus nie modli się o jakąś bliżej nieokreśloną jedność, żeby jakoś uczniowie się do, ze sobą dogadali. Nie. On ma konkretny standard, konkretną normę, normę i tą normą jest ta jedność, jaka jest pomiędzy Ojcem i Synem. Żeby ta jedność była odzwierciedlona pośród uczniów. Więc to nam pokazuje głębokość tej jedności, jaka powinna być pomiędzy uczniami Jezusa Chrystusa. Więc z jednej strony mamy pokazane, jak szeroka powinna być ta jedność pomiędzy wszystkimi uczniami. Nie ma wyjątków. Tutaj nie ma wyjątków. Pomiędzy wszystkimi uczniami. Tak, to jest szeroko, tak szeroka ma być ta jedność. A z drugiej strony mamy pokazaną głębokość tej jedności. Wzorem, modelem jest właśnie jedność Ojca i Syna. Ponadto widzimy, że Jezus modli się o to, aby Jego uczniowie byli dojrzali ku jedności. Czyli Jezus modli się o to, aby uczniowie byli dojrzali w swojej wierze, w swoim poznaniu Pana Jezusa Chrystusa i żeby ta, jedno, ta, ta, ta dojrzałość wyrażała się w ich jedności. Możemy powiedzieć, że miarą jedności jest dojrzałość uczniów. Albo miarą dojrzałości uczniów jest ich jedność. Im uczniowie bardziej dojrzali, tym większa powinna być ich jedność. I powinniśmy właśnie mierzyć jedność, właśnie dojrzałość, dojrzałość jedność, jednością. Zatem Jezus w tym fragmencie modli się o jedność Jego uczniów, aby Jego uczniowie, abyśmy my, jeżeli jesteśmy Jego uczniami, byli jedno, abyśmy byli jednością, abyśmy byli jednością przede wszystkim właśnie na poziomie zboru, którego jesteśmy, mam zakładam, częścią. To już powiedziałem. Jedność, ale w czym? Tak, to jest ważne pytanie. Jezus się modli o jedność, ale w czym mamy być jedno? W wersecie dwudziestym pierwszym jest napisane: niech oni w nas będą jedno. Można mieć różne poziomy, czy różne powody do bycia jednym, ale Jezus mówi, niech oni będą w nas jedno. Czyli Jezus modli się, aby Jego uczniowie byli jedno w Ojcu i w Synu. Ale co to znaczy? Co to znaczy? Więc Jezus, pamiętajmy, modli się o ludzi, którzy mają uwierzyć w Jezusa. To znaczy modli się o ludzi, którzy w przyszłości mają przyjąć słowo apostołów.
Mają przyjąć słowo pierwszych uczniów, o których Jezus modlił się wcześniej. A wcześniej Jezus o tych pierwszych uczniach powiedział tak: teraz już wiedzą, że wszystko, co mi dałeś, pochodzi od Ciebie, gdyż przekazałem, przekazałem im słowa, które mi dałeś, a oni je przyjęli. I są przekonani, że wyszedłem od Ciebie oraz uwierzyli, że Ty mnie posłałeś. Więc wiara, o której Jezus mówi, jest sprecyzowana. Jezus mówi nam, co to znaczy wierzyć w Niego. Można powiedzieć, że Jezus podaje nam pewną definicję wiary w Niego i ta definicja wiary musi być zastosowana do tych przyszłych uczniów, o których Jezus modli się w tym fragmencie. Uczniowie ci pierwsi, o których Jezus się modli, oni uwierzyli. Oni przyjęli słowa Jezusa Chrystusa, uwierzyli, że Jezus, że Jezus jest posłany przez Ojca. I to jest pewien standard, pewna norma wiary. Więc jeżeli mają być przyszli uczniowie, to oni muszą mieć ten sam standard, tą samą normę wiary. Zatem Jezus modli się o, tych, o jedność tych wszystkich, którzy mają tę samą definicję wiary w Jezusa Chrystusa. Modli się o jedność tych wszystkich, którzy wierzą w to samo odnośnie Jezusa Chrystusa. Jaka jest ta definicja wiary? W taki prosty sposób. Jeśli popatrzymy na te słowa, to co tam dostrzeżemy? Przede wszystkim to, że mamy tam wspólne działanie Ojca i Syna w jednym konkretnym celu, jakim jest zbawienie grzeszników. Mamy tam jedność Ojca i Syna w dziele zbawienia. Ojciec przekazał Synowi słowa, które ten przekazał ludziom, którzy te słowa przyjęli, przekonani, czy będąc przekonanymi, że Syn wyszedł od Ojca i w konsekwencji uwierzyli, że Syn został przez Ojca posłany. Z kolei te słowa Jezusa przekazane dalej przez apostołów Jezusa stają się podstawą takiej samej wiary dla innych uczniów, dla kolejnych uczniów, dla kolejnych pokoleń uczniów. I jeśli ci kolejni uczniowie zachowują, zachowają jedność, to staną się świadectwem dla świata, że to Ojciec ich posłał. W związku z tym należy powiedzieć, że uczniowie Jezusa Chrystusa mają być jedno w Ewangelii, w dobrej nowinie o Jezusie Chrystusie. A to z kolei zawiera wszystko, czego Jezus nauczał i czego dokonał. To Ewangelia Jezusa Chrystusa musi być podstawą, na której opiera się jedność uczniów i na której jedność uczniów ma operować, bazować.
Bez tej podstawy, bez tej ewangelicznej podstawy nie ma mowy o jakiejkolwiek jedności, która by odzwierciedlała jedność Ojca i Syna. A pragnieniem naszego Pana, naszego Zbawiciela jest, tak, jest to, żeby ta jedność właśnie odzwierciedlała jedność, jaka jest pomiędzy Nim a Ojcem. Dlatego też Jezus o, właśnie o taką jedność się do Ojca modli. I takie pragnienie jest wyrazem tego, że Jezus ukochał swoich uczniów bez reszty. Tak jak Jego miłość do Ojca jest, jest to powiedzieć, no, nieskończona, jest, jest doskonała. Tak samo Jego miłość do uczniów jest taka sama i dlatego Jezus modli się o jedność, ponieważ On tej miłości z Ojcem doświadczył i ta miłość realizuje się w doskonałej jedności z Ojcem i On też chce tego samego dla, dla swoich, dla swoich uczniów, żeby oni byli jedno, tak jak Ojciec i Syn są jedno. Więc jest to wyraz Jego ogromnej miłości do nich. Dlaczego o tym mówię? Z prostego powodu. Aby przygotować siebie samego i nas na pewne trudności, które mogą się za chwilę pojawić wokół nas, wokół uczniów Jezusa Chrystusa, wokół też naszego zboru. Na, na przykład no, no, COVID się nie skończył, koronawirus się nie skończył i, i, i już niedawno rząd zaczynał, zaczął mówić o tym, że o wprowadzeniu z powrotem pewnych restrykcji, jakich jeszcze nie wiadomo, ale to może spowodować, że brzydko mówiąc na tapetę znowu wrócą pewne, pewne tematy, pewne dyskusje, pewne opinie, pewne zdania, pewne postawy, które, które mogą w jakiś sposób polaryzować, które mogą w jakiś sposób prowadzić do jakichś kłótni, czy jakichś zaczepek i tak dalej. No, więc, więc, więc dobrze się przygotować. Oczywiście inne rzeczy też mogą się pojawić, które będą zagrożeniem dla jedności i, i zawsze powinniśmy być przygotowani na to, że coś się może złego pojawić i że potrzebujemy w tym wszystkim zachować jedność, ewangeliczną jedność, żeby po prostu nikt nie ucierpiał, nikt nie został zraniony, ponieważ za, za podejście, za opinię na temat kowida, no moim zdaniem nie warto umierać. Tak? Koronawirus jest szkodnikiem i nie warto umierać za tego szkodnika, za, za jakieś przekonania co do tego, co to nie jest aż tak istotne. Nie warto umierać za takie czy inne stanowisko w tej sprawie, natomiast Chrystus przypomina nam, że warto dołożyć wszelkich starań do tego, żeby zachować jedność w Ojcu i Synu, w dziele, którego staliśmy się uczestnikami.
A warto tych wszelkich starań dokonać, ponieważ poprzez ewangeliczną jedność uczniów świat poznaje, że Jezus Chrystus został posłany przez Ojca oraz że Ojciec kocha uczniów Jezusa tak, jak kocha swojego Syna. Zatem to jest coś wielkiego, coś wspaniałego, co, co otrzymaliśmy. Jest to, jest, to jest wola Ojca, abyśmy byli jedno. A jeżeli świat będzie widział, że, że, że Kościół, że uczniowie Jezusa Chrystusa kłócą się, brzydko mówiąc, żrą, tak, odnośnie jakichś takich spraw, które nie mają jakiegoś większego, większego znaczenia, to jakie świadectwo wydają? To świat, widząc to, co, co uczniowie wyrabiają, to się puka w głowę. Jeżeli mówią, jeżeli tak mają funkcjonować ci, którzy mówią, że wierzą w Boga, to ja nie chcę mieć nic wspólnego z takim Kościołem, z takim Bogiem. Ale jeżeli świat zobaczy, jak uczniowie dbają o jedność, żeby się nie podzielić w sprawach, które nie są istotne, jak dbają o to, żeby, żeby była jednomyślność, to to daje do myślenia. Słuchajcie, to to przemawia. To wskazuje na Chrystusa, to znaczy, że osoba widząc, że ktoś ponosi pewien wysiłek, rezygnuje ze, ze swojego zdania po to, żeby zachować jedność, to znaczy, że ten Chrystus, to wszystko, co On zrobił, to musi być realne dla tej osoby. Że ta osoba żyje tym, co, co Chrystus dokonał na krzyżu, żyje realnością Chrystusa i to może być świadectwem, dlatego, że do tego, że Chrystus został posłany przez Ojca. Świat będzie to widział. Dlatego jakby wyprzedzam pewne rzeczy. Tak, wyprzedzam pewne rzeczy. Chrystus uczy nas właśnie tego, żeby dbać o jedność. Ta modlitwa pokazuje nam, jak Jezus patrzy na ewangeliczną jedność uczniów. I to nam pokazuje, że jedność uczniów wynikająca z Ewangelii jest dla Chrystusa, dla naszego Pana i Zbawiciela ogromną wartością. A to z kolei oznacza, że my jako uczniowie Jezusa powinniśmy odzwierciedlać te, Chrystus, te wartości, które dla Chrystusa są ważne. One powinny być też ważne dla nas, w naszym życiu. To, zna-, to oznacza, że jeśli jestem uczniem Jezusa Chrystusa, to moim pragnieniem, moim dążeniem, moją modlitwą powinna być ewangeliczna jedność w zborze, pośród uczniów, żeby nie dać się podzielić przez byle błahostkę. Jako uczeń Jezusa do tej jedności, do jej podtrzymywania oraz rozwijania powinienem przykładać swoje serce i ręce. I to wymaga ogromnego wysiłku dzisiaj. Dzisiaj jest tak łatwo podzielić generalnie, czy to rodziny, czy, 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 czy sąsiadów, czy, czy kogokolwiek. Jak tak łatwo podzielić ludzi.
Ponieważ rzeczy drugorzędne, trzeciorzędne czy, czy jakoś mało istotne zaczynają dominować. Kto jaką partię popiera, kto na kogo głosuje, kto ma zdanie właśnie w takiej czy innej kwestii, jakie zdanie i, i być może to są ważne rzeczy dla, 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 dla ludzi, ale, ale generalnie dla nas. Jeżeli wartością, najwyższą wartością powinien być Chrystus i Jego wartości. Jeżeli, jeżeli coś, moje działanie, moje myślenie, moje postępowanie ma wpływać na to, że, że Kościół w jakiś sposób zostanie zrażony, podzielony, czy coś w tym rodzaju, to, to powinienem właśnie do czego dążyć? Do, do zachowania jedności. Zrobić ten wysiłek, to poświęcenie do tego, żeby zachować jedność, żeby nie dzielić. To nam przypomina, że jedność, Chrystus dał uczniom Jezusa, swoim uczniom jedność, ale ta jedność nie jest dana raz na zawsze. Tak, tak można powiedzieć, że osoby biorące ślub czasami popełniają ten błąd, one bardzo często popełniają ten błąd, że skoro już wzięli ślub, to już tak będzie zawsze. W związku z tym nie trzeba nic robić. Nie trzeba starać się, nie trzeba pilnować się, nie trzeba dbać o małżeństwo. Bo przecież już ten, ten węzeł został zawarty, tak? I, i teraz wszystko będzie już tak, jak, jak, jak było. Tak nie jest. Tak nie jest. Cały czas trzeba dbać, trzeba pilnować, żeby ta jedność małżeńska została zachowana, ponieważ egoizm cały czas się włącza. Dlatego tak samo, jedno, jeśli chodzi o jedność Kościoła, jesteśmy egoistami. Jesteśmy egoistami w procesie uświęcenia. W procesie uświęcenia, tak? I łatwo jest nam po prostu pozwolić, aby ten egoizm wziął górę. Dlatego cały czas powinniśmy pilnować tej jedności, dbać o jedność. Yy, oczywiście my nie musimy, musimy pamiętać, że Ojciec i Syn byli jedno, ale jako osoby były odrę- są odrębni. I, I też mamy prawo do tego, żeby zachować pewną odrębność jako osoby. Mamy prawo do własnych przekonań, do własnego zdania, do własnej postawy, ale, ale Chrystus uczy nas, że, że są rzeczy nadrzędne. I wtedy, i w tych rzeczach nadrzędnych powinniśmy zrezygnować na, ko- na, na korzyść naszych braci i siostry, ponosić koszt tego nawet. Do tego zachęca nas Pan.
Więc jedność nie jest dana raz na zawsze. Trzeba o to dbać, trzeba tego pilnować, ponieważ można doprowadzić do sytuacji, gdzie ta jedność zostanie zerwana i, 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 i na przykład pierwszy list do Koryntian nam to do, doskonale pokazuje. Różne podziały w tym kościele, z różnych powodów. Nauczyciele, dary Ducha Świętego, jedzenie, no, różne podziały. I tak samo dzisiaj łatwo, bardzo łatwo yy, <clears throat> jakby w emocjach, w emocjach, czy pozwolić emocjom funkcjonować, wziąć górę nad zdrowym rozsądkiem, nad wartościami, które, które Pan, których Pan Jezus nas uczy. Dlatego pilnujmy tego, dbajmy o tę jedność, ponieważ jest to ważne dla Chrystusa. Dlatego też powinno być ważne dla nas. Chciałem zakończyć słowami apostoła Pawła z listu do Efezjan. Zachęcam was zatem ja, więzień w Panu, abyście żyli w sposób godny powołania, którego staliście się uczestnikami. Postępujcie z wszelką pokorą i łagodnością. Cierpliwie znoście jedni drugich w miłości. Dokładajcie starań, by zachować jedność ducha w spójni pokoju. Jedno ciało i jeden duch. Jak też zostaliście wezwani w jednej nadziei związanej z waszym powołaniem. Jeden Pan, jedna wiara, jeden chrzest, jeden Bóg i Ojciec wszystkich, który jest ponad wszystkimi, przez wszystkich i we wszystkich. Jesteśmy powołani do jedności. Do tego, by być jedno, jeżeli jesteśmy uczniami Jezusa. Więc dbajmy o to, pilnujmy tego, rozwijajmy to, dążmy do dojrzałości w tej jedności. Dążmy do dojrzałości w Panu Jezusie Chrystusie i wtedy ta jedność będzie, będzie wyrażała, odzwierciedlała właśnie tę jedność docelową, jaka jest pomiędzy Ojcem i Synem.